Wszyscy na łóżka.
A on się pruje.
Czemu ty mówisz?
A on się pruje.
Nie, o.
Się pruje.
Dawajcie wszyscy.
Zważka na ruchy, stary, zważka na ruchy.
Wszyscy na łóżka, ja też pójdę. Zasnąć, żeby był dzień.
Dobra.
No witam.
Witam, nara.
A ty się nie pompisuj, cwaniaku, dobra. E, ja, ja, jak się czujecie być w Squid Game?
Dobrze.
Super. A ja będę tym, tym,
Super!
Co to za rzeczy?
tym narkomanem, co dziecko. O stary, sorry, sorry, zniszczyłem przez przypadek. Co te dwa łóżka w ogóle tu robią?
Dobra.
Ja on się pruje, ja bym go zabił.
Dobra.
Nożem.
Zapraszam wszystkich.
Oh my god.
Oh my goodness. Oh my god.
O kurde!
Co tu się dzieje?
Tego się nie spodziewałem. O kurde!
Ty ktoś...
Hej, chłopaki.
Żartowałem, Kolby, dawaj sojusza na nich, dawaj sojusza.
Dobra.
No pewnie.
Dobra, jak ja się odwracam, to możecie biec.
Ej, Groszek.
Sekunda, sekunda, jeszcze ja! Groszek ma problem.
A.
<laughs> Czekajcie, bo to jest jak na rozpala.
Ej, bo, bo Groszek jakieś dziwne rzeczy daje dla każdej.
Jesteście gotowi?
O!
Tak.
Ja chociaż...
Dawajcie, dawajcie, dawajcie.
Dobra. Widziałem. Cześć. Żartuję.
Ej!
To nie moja wina.
Skakał mnie.
O, widziałem, widziałem. Żartuję.
Się nie liczy.
Okej.
Kamerą można.
Ej, oni mnie popychają.
Ej, prują się, prują się.
Ej, krowa tu.
Wszystkich trzeba zabić.
<laughs> Krowa cię ruszyła.
Dobra.
Czemu mnie?
Krzysiek! Krzysiek!
To się nie liczy. Edek się
Biją mnie.
Dobra.
O! Gogus!
Dobra.
Co ja?
Okej, jesteś, jesteś jako pierwszy bezpieczny.
Dobra. O, dawaj, odwrócaj się. No, dawaj Groszek! Jestem, jestem, jestem.
Jesteś, jesteś.
Groszek to co, po, po, po Squid Game odcinek jakiś?
Okej. Dobra.
Ej!
Dobra. Dobra, jesteście.
Napisane masz na górze, Filip.
Jesteście bezpieczni. Nie stawia... Ry... Dobra, Ryder. Klocek.
Eee. Żyję, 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 mam pół serca, żyję.
Klocek banuje.
Zepnij mnie! Osiem, o Krzysiek.
Ja, halo! Mi ktoś to postawił, hej!
Widziałem.
Krzysiek nad tobą.
No ale ktoś mi postawił, halo, no! Niesprawiedliwe. To jest niesprawiedliwe.
Dobra, ry... Banuję Rydera.
Tak,
Dlaczego? Ja nie postawiłem.
Dlaczego? Halo! Gogusia zbanuj, to on wszystko.
Co ja kurwa? Odejdź.
Eee!
Wszystko.
Dobra, zapraszam.
Ja blank, chłopaki. Ja blank.
Zapraszam was.
Tego chyba chcę dotknąć.
Zapraszam was tutaj.
O, idziemy. Co to?
Tutaj się...
Ej, co?
Ustaw... Nie, stop. Ustawcie się tam.
Dobra.
W linie.
A jaka jest w ogóle stawka, jak ktoś wygra?
Ryder! Czekajcie, ja Rydera muszę zbanować. Ustawcie się tutaj wszyscy.
Tak.
O, tutaj w tej linii.
Siema, zabijemy tego frontmana, zabijemy go.
Stawiam.
Weź czerwoną linię, normalnie na innej linii gdzieś.
Kto to powiedział? Kto to powiedział? Dobra. Wszyscy?
To ja.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Ja idę pierwszy.
Kto to napisał?
A gdzie, gdzie reszta?
Nie wiem. Zniknęli.
My zniknęliśmy, kontynuujcie bez nas.
Dobra.
Ktoś, ktoś ich porwał.
Musicie, je, jest was...
Tak.
Halo, mnie frontmeni porwali!
Tak.
W piwnicy jestem!
Dobra, dwie osoby muszą wybrać. Diament czy właśnie y, redstone. Wybierajcie.
A co to działa?
Gdzie kryształ?
Parzy...
Diament.
No, Klocuś, where are you?
Okej. Wy reszta redstone.
Klocek, tam pływa.
Nie ma mnie. Nie ma mnie. Nie ma mnie, słyszysz?
Redstone. Ej, bo jest nie parzyście.
Klocek, czemu wpływasz w zalewie szczecińskim?
Redstone. Dobra, ej Krzysiek, two, twoja decyzja. Diament czy redstone?
Ja diament biorę.
Ja idę na redstone.
Serio?
No.
No dobra, czyli wy...
Nie mamy sensu.
A czekaj, a no albo, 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 ej, ten, ej, ej,
Klocek! Wait a minute, did how you...
Co?
ktoś z was musi przejść do diamentów.
No to ty idź.
No właśnie.
Ty!
Chodź.
O, ty musisz, ty!
Idź tu. Dobra, ja pójdę.
Dobra.
Siema.
Czyli wy musicie się chować, a oni szukają. Macie kami...
A, my chowamy, no to Sigma.
Macie, macie kamizelki. Kamizelki macie.
Klocek, czekaj!
Dawaj kamizelę. No, nie ukradnij to. Ja ci mogę...
Klocek.
Dobra, złapię was wszystkich.
Ale miecza jeszcze dawaj, miecza.
Cicho.
Już wam daję, ale chodźcie, cho chowajcie się tutaj, szybko.
Cicho, Ryder.
Patrz, kokainę mam, kokainę.
Ja chcę kamizelkę.
Chowajcie się. No i ale wy, wy zaraz szukacie, oni się chowają. Chodźcie wszyscy tutaj, kto tutaj?
Ryder, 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 chodź tu.
A to mamy się spotkać?
No.
Rafał, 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 chodź tutaj do mnie. Rafał, gdzie jesteś, Rafał?
Macie... Y...
Jo, ej, jo, Kloczek.
Patrz, patrz, patrz.
Okej. Okay. Ej, ale co to za ci to? Ten, kto wyjdzie za mapę, zostanie zbanowany.
Mogę się Dzięki, stary.
Chodź tu! No chodź tu.
Ten, kto wyjdzie z, za mapę, zostanie zbanowany.
O, stary.
On nie wie, gdzie iść.
To było mocne.
Tutaj musicie, do środka.
Przekop robimy, stary.
Okej, stop.
Przekopę.
A wy, a wy, a wy dostajecie...
Nie, nie, nie. Daj, daj, daj.
Stop! Wy...
Ja poszedłem, poszedłem.
Wy...
No cofnij, daj, daj jeszcze jeden.
Ja ci co?
Dek.
Dirta, dirta, daj.
A wy... Wy dostajecie miecze.
Poczekaj.
Gdzie ty jesteś? Masz miecz i kamizelkę.
Ej, Krzysiek! Krzysiek, chodź do mnie tu.
Stary.
Okej, kamizelka i kamizelka.
Kury w piwnicy.
Ej, co my mamy robić?
Stary, cofnij, cofnij, cofnij.
Ej, Dega, to za mało miejsca jest, to się nie da.
Ja tu przygotowuję na, nasz, nasz dom na miejsce,
Ej, ale my widzimy niki.
Kucnijcie, kucnijcie!
na, na dach tutaj. Na atak ewentualny teraz.
Kuc...
Ej, my niki widzimy.
O nie, Herobrine wszedł!
Herobrine dołączył.
A ja mam dla was utrudnienie.
O nie! Ja
Klocek.
Kurde, blaszka!
nie chcę. Ja palec już boli od trzymania.
Musicie iść, musicie, musicie chodzić kucając. O tako.
Teraz
Aha, dobra. Oni uciekną do psi,
chodzimy tu,
Edek, to jest za mało miejsca, to się nie da chować.
ty, no.
Na pewno zajawką.
To jest kurwa.
Dawaj. Możemy szukać?
Idealny człowiek.
Tak, szukajcie, szukajcie.
Tak, możecie, możecie, chłopaki.
Możecie, możecie.
Bijemy go, bijemy.
Ja, ja ci powiem, ja ci powiem.
Szukajcie.
Rafał, tutaj, Paweł, tutaj się I go napier...
Dobra, idź pierwszy.
Bijemy.
Ja
Wcale tego niku nie widać.
Idź tu.
O kurwa.
Gdzie?
Ej, nie przeklinać!
No coś tego zakłady.
Idź. Jak my tu weszliśmy?
Ej.
Oj, oj, oj! Oj, oj, oj! Przypał, przypał mają!
Oj, oj, oj.
A ja nic nie widzę.
Dobra, ale macie, niebiescy mają d- dodatkowe życie też. Niebiescy.
Aha. Ej, bo chodź tu.
Ej, to jest, ale to jest oszukiwanie, chłopaki, no to już jest kurwa przesada.
Tak, help me, ja
Gdzie?
Ja, ja wakacje w Santa Cruz.
jestem.
Mm.
Ej, Edek, pomóż mi, bo ja nie wiem, gdzie ja jestem.
Ej, serio?
Macie dodatkowe życie. Gdzie ty jesteś?
Ej, Edek, no pomóż mi.
Ej, dogadamy się, dogadamy się, ty, dogadamy się, groszek, groszek.
A, czekaj, tepnę cię. Bo ty spadłeś na dół.
Masz dodatkowe życie.
O nie.
Za to, że cię zabiję, masz dodatkowe życie.
Tepaj mnie, Edek, tepaj mnie.
Wszyscy?
Kogo? Kogo, kogo mam tepnąć?
Nie, ja. Siema.
Ja i Krzycha, ja i Krzycha.
Czyli? Kogo?
Krzychu dwa zero pięć.
A coś ja co tam robisz?
Krzychu.
Tepnij Gogusa!
Gogusa. Jak dwie... Siema, ty. Co, pomóż mi.
Ej.
Ej, gdzie Groszek, ty?
No.
Ej, Krzysztof jest na dole?
Jesteś.
Wszędzie szukajcie.
My kopiemy krata, a tam jest na dole ten dirt.
O.
Nie, ale co to jest?
Mocna kryjówka.
Tepaj Edek mnie, tepaj mnie.
Nie.
Ej, ale to jest.
Nie, wchodź tu groszek. Nie. <laughs> Jesteś uwięziony teraz.
Co wy robicie, panowie?
Ej, gdzie ty jesteś? Gdzie jesteś?
Ej, weź mnie wytepaj, bo ja w kejwie jestem jakimś.
Ale ja jestem w tym labiryncie.
Tepaj, ty, tepaj.
Czekajcie.
No to...
Skacz do mnie! Ej, skacz do mnie!
Edek coś nie pykło chyba. Ej, dobra, bo gro...
I ma jakiegoś seta.
Goguś znaczy,
Banuję hi...
A bo on heroinę przedawkował.
Goguś. Woda była, więc to nasz...
No. No dawajcie.
Ej, czemu budujecie hero- heroinę? Chłopaki, nie wolno tak.
Powiem wam, Krzysiek, Krzysiek ma mega dobrą kryjówkę.
Ej, to...
A można po całej mapie się chować, czy co?
Krzysiek to P.
No.
On pod mapą mu jest.
Można, ale widać, ale widać, widać po dircie.
O, dzięki.
Rafał, Rafał się.
O, widzę.
Ej, weź nas tepnij!
O, kurde. A jednak nie widzę.
Siema stary.
Ej.
Siema stary.
Mm.
Gdzie oni są?
Chowaj się.
Widać po dircie.
Rafał, pokazać ci coś?
O, dzięki.
I kucajcie, kucajcie, kucajcie.
Stary.
A ja mogę jeszcze kucać?
No.
Rafał.
To kurwa za challenge był chyba robiony jakiś.
A, a!
Mitaczku.
Co on tu robi?
Wyjebali mnie.
Nie, zabiłem!
A ja tepem się dopiero, to jest...
Kucajcie!
Ej, kto szuka? Kto szuka?
Ej, no tepem się dopiero!
Dobra, zostaw go.
Tepnij mnie!
Kurwo, najgorsza.
A jak kto szuka, chłopaki?
No ja.
Klocek, gdzie jest?
Kucaj!
Czyli Edek, tak?
Rafel... Rafelku! Sz- Kucaj!
Klocek.
Pomóż mi!
Co tam?
No ale nie teraz, bo się zrespiłem dopiero, mózgu!
Klocek, daj. Daj kordy na M S G, daj kordy na M S G.
Nie na tym polega ta gra.
Ale będzie, będzie Edek widział, stary. To tak nie wolno.
O nie. Krzychu, robimy własną babę. Ej, co jest? Tu bez kitu. No.
Dobra.
Ra, ra.
Tak szybciej chodź.
Ra, ra, ra.
Weź Edek mnie tepnij.
<laughs> Roma, Roma.
Klocuś.
Czekaj.
Klocuś, ja jestem tu.
Chowajcie się!
Klocuś, klocuś. Klocuś, klocuś.
Wywaliło mnie, nie wywaliło.
Siema, kolego.
Chodź, tutaj jest wejście, Klocuś.
Proszę.
Tutaj jest wejście, tu.
Oni są, oni są na dole dosłownie.
Edek, ta gra nie ma sensu, bo i tak byśmy umarli, bo tu żadnego czasu nie ma.
Patrz, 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 patrz.
Dobra, ostatnia minuta!
Bez kitu.
Więc to nie ma sensu. Ale groszek to, to nie
Minuta!
Robimy tu.
ma sensu.
O. I zapraszamy ich do wyjścia, nie?
Os
Bo każdy umarł, więc... No, koniec już.
ostatnia minuta!
Nie, mi tak każdego chyba zabiliśmy, czy nie? Nie wiem sam.
Proszę nie.
Halo, chodź Groszek, chodź Groszek, chodź.
Ja pierdolę tego głosu, weź.
Klocek! Klocek! Jestem kloc!
Czekaj, bo ja mam lagi, ja mam lagi,
Pięć, cztery,
Ja...
stary, no.
trzy, dwa, jeden, zero.
Klocek, ja ci tu wprowadziłem, ja też tak zrobiłem.
Dobra, koniec czasu, koniec czasu.
Stary.
Dobra.
Ej, dobra, tylko jedno.
Cho- wszyscy chodźcie!
Małpa A.
Małpa E.
Chodźcie wszyscy tutaj!
Cię pojebało.
Wszyscy zapraszam.
Ty rozumiesz, że trzydziestoletni chłopak nie umie odpalić kosiarki?
Dobra, Uuu, co to jest?
Kosiarki.
E, e, teraz, ej, od,
Co to za kryształ w ogóle?
Czemu się ogarnął?
musicie, e, miecze ten, e, teraz e, ja, cho, chodźcie wszyscy, wytłumaczę.
<laughs> Nie.
E, Gygus zbanowany.
Gegus.
O nie.
Po tobą.
Dobra.
Go!
Ja teraz będę fly killera.
Dobra, słuchajcie, ja podaję liczbę, a wy musicie w tej liczbie wejść do pokoju, tak?
No tak.
No to dwa.
Tak, właśnie tak.
Dwa.
Ej.
Ale gdzie jest dwa?
Klocek, kurde.
Chodź, chodź, chodź ktoś.
Tutaj szybko!
Oj.
Ty, ty wychodzisz, wychodzisz, wychodzisz.
Filip, Herobrine, Filip, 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 o dobra, chodź.
Pięć, cztery, trzy, dwa,
Dobra, Klocek jest dobrze.
Jesteśmy. Czekaj, zabuduj,
jeden,
Ej,
zabuduj, chodź.
zero, koniec.
cześć.
Do mnie, zakluczymy.
Tak mi przykro.
Chodź, tędy.
No czemu mnie?
Nie!
Ty?
Jesteś sam.
Nie da się.
Ej, dobra, kikuję.
Dobra, jest.
Co? Czemu Klocka skikowałeś?
Dobra. Ej!
Nie, ja, ja wyszedłem sam, bo ja mam lagi.
Kaczka, daj mi spektatora.
No widzisz, ja tylko wejdę i od razu ladzik, nie?
Dobra.
Klasyczek u mnie.
Kaczka z...
No to możecie wyjść, możecie wyjść.
Ej, gdzie ja?
Możecie wyjść.
My jesteśmy.
A was nie było tutaj trzech?
Nas było tutaj dwóch.
Nie, byliśmy we dwójkę, tylko ja z Raiderem, tylko ty, ja z tym czas Raiderem.
Dobra, trzy! To, co tu się dzieje?
Czekaj, czekaj.
O, dobra.
Okej.
Proszę. Mam trójkę.
Okej.
Ej, czwórka nas jest. Wyjdź pójdź.
Czekajcie, czekajcie, wyjść. Dominowałem. O, Krzysiek, siema.
Musi... Ile jest?
A, myślę, że co?
Jest was chyba...
O, mamy...
Co? Ryder. Ryder to co? Ryder to co?
Dobra, wychodźcie!
Nie?
Wychodźcie! I teraz będzie bardzo ciężko.
Nie ma.
Cztery.
Cz- Cztery.
Dwa, dwa, zero.
Cztery!
Ej!
Ryder, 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 Ryder!
Chodźcie.
Krzysiek, chodź, chodź, Ryder, chodź, chodź tu.
Ile jest nas? Jeden.
Ile jest?
Ej!
Ile was tu jest?
Nie, zdenerwowałem się.
Trzech.
Ej, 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 ej!
<laughs> Dobra, już, już, przestaję, już. No ej! No już.
Ej, chodźcie, chodźcie, dwie osoby. Cztery tu jest.
Chłopaki, no. Ej, dlaczego? No halo, halo, czemu mnie kikujecie, chłopaki, no.
Nie. Cztery.
Klocyk, ale weź normalnie, bo jeszcze raz to będzie psz...
Wyjdź stąd.
Dobra.
Ale ja po prostu dzisiaj mam taki humor, chłopaki, że ja sobie chcę pożartować.
Ry...
Przepraszam was bardzo.
Ryder.
Sorki, no.
Okej.
Ej, bo nas trzy, czterech jest jednak.
Jesteście, jesteście
No
Nie można tu!
bezpieczni.
Ej, ale mnie zabił ktoś.
Chodźcie za...
A, to ty.
To wygraliśmy?
Dobra. Tepnij się do mnie.
Ej, wygraliśmy?
Torweli, tepnij się.
Tak, ej, weź zbanuj tego Herobrine, bo on mnie zabił.
No.
Weź zbanuj tego Ja pierdo!
Herobrine.
Cicho. No. Dobra.
Klipy zobaczyć.
Teraz musicie...
Jest.
Chodźcie wszyscy, chodźcie wszyscy. Musicie...
Czterech tam było.
Najlepsze squid game, jakie, na jakim byłem w życiu, tak szczerze.
Musicie, no, musicie do, teraz y, zdradzić jedną osobę. Znaczy, no w sumie nie.
No wiadomo, kto się pokolega.
Nie!
Jak to nie?
Ej! Dobra! Trzy! Trzy!
Siema, co za chatka, co za
No nie.
Trzy!
chatka, Herobrine'ka.
Trzy!
Skrytka, skrytka.
Płatka.
Trzy osoby!
Ja wybieram Edka.
Rafał, Rafał, chodź.
Edka. A trzy osoby.
Edek.
Komuś.
Chodź.
Komuś chodź.
Peter to jest dobra, kurwa.
Skrytka tu jest, skrytka.
O, dawaj Torweli!
Torbeli, chodź.
Chodź tu, e!
Okej, koniec!
Krzysiek, wypiwalaj, e!
Krzysiek!
Ro...
Zostaw!
Krzysiek.
Ej, Rafał, zobacz.
Ej, nie, ginę!
Krzysiek!
Zostaw!
Krzysiek!
Ale tam chyba taki kaczka będzie.
Krzysiek, zostaw!
Krzysiek, bądź grzecznym pieskiem i zostaw, dobrze?
E!
Krzysiu?
Sorry?
Zostań!
Trzech jest, trzech jest.
Uuu, ci co wiedzą.
No, trzech było, e! Zostań!
Gdzie Krzysiek?
E, chodź mi
Uuu, ci co jedzą.
Dobra, wy przeszliście, ale Krzysiek
Krzysiek, zostań.
Dobra, no
odpada.
Chodź.
Dobra.
No.
Trzech było przecież.
No.
No, zapraszam was teraz, wiecie, no, do, do takiej jednej rzeczy.
No do jednej rzeczy, ale my ogromnie wyjdziemy.
Wiedzą.
Nie żeby coś.
Mój cały plan misterny poszedł.
Bran misterny. Pupę.
Klan.
Bran?
To nie jest plan, tylko go- inteligencja.
Bran? Ty co jabłko, kurwa?
Nie!
Czekajcie, muszę skończyć jedną rzecz.
Rafał, chodź.
Co jest?
A, bo wy już, wy już gracie!
Dobra.
Wy już gracie, dobra. Dawajcie.
Ej, kto teraz?
Ej, gdzie jest Herobrine?
Ej, no
Herobrine, gdzie jesteś?
Herobrine! Herobrine!
Herobrine, gdzie
Herobrine niego.
Co?
jesteś?
Weź
Rafał, chodź!
Ej!
pojeba ode mnie.
Chodź, chodź. Nie, chodź, dawaj tu, dawaj.
Wszyscy w trójkę! Kogoś, ale kogoś.
Ej, ktoś, ktoś ma psychę skoczyć tu?
Chodź, chodź, Herobrine.
Ktoś, ktoś tu skoczy?
Chodź.
Nie.
Chodź, Herobrine. No chodź, stary.
Nie no!
No tak cię zabiję.
Dawaj.
Nie, nie wiadomo.
No skoczę tu.
Nie wiadomo.
Herobrine, chodź, chcę przeprowadzić eksperyment, bo to jest coś, czego, czego się
Ej!
Oj,
dowiedziałem niedawno.
Jaka...
Oj.
Ale jestem pewien, czy na pewno tak działa.
znowu.
Jezu!
O, Alex, Timur,
Ale stary,
Zajmujemy się.
Jest, stop!
stary, pan na plus, ja to
Cicho, cicho.
Co to jest?
czuję, panie.
Jesteście w stop! Jest, ej, Groszek! Nie cheatuj! Jesteście w finałowej grze. Jak się z tym czujecie?
O, no. A co jest do wygrania?
Coś właśnie.
Nagranie ze mną film.
O, dobra, ja, ja, ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę.
Oh my god.
Ja chcę.
Dobra.
Jak Groszek wygra, to ja i Groszek.
Ty, ty już nagrałeś?
Dobra.
Właśnie, ty, ty już tam z nim nagrywałeś?
E, ja Krzysiu, ja Krzysiu
Ty go nie znasz?
Na początku musicie, musicie, y, y,
Klocek i Rafał, ja Krzysiu Klocek i Rafał.
Pana dostał.
musicie zagłosować, kogo, kogo właśnie zrzucić.
O nie.
Kogo mam zrzucić.
Ja go.
Serwera całego.
Ja go.
Oj.
Oj. Ej, to nie było miłe. Dobra, przechodzicie, ale
On chyba, on już, nag- on już nagrywał z
Klocek, halo.
wy nie, może, wy nie możecie tak go ten, ten zepchnąć.
sobą filmy.
Musicie, ja, ja muszę powiedzieć.
Halo, Klocek jesteś?
Ja muszę zepchnąć. Wy musicie się stymować.
Halo, Klocek, halo, Klocek.
Chodź.
Halo, czemu Klocka nie ma, halo.
Jestem.
Halo, czemu mówi?
Darmowali nagrywałeś już z Zetkiem? Kiwnij.
Nagrywałeś? Jak nie, jak ja cię widziałem u niego na filmie.
Nie.
Herobrine, czemu
Chodźcie już!
Właśnie.
Chodźcie tutaj!
Byłeś.
Tutaj!
No ty, ty się możesz ten poświęcić. My nie nagrywaliśmy, my chcemy. Dobrze?
No dobra. Ja też.
Dobra, żegnaj! Poświęcił się!
E, czemu ten Herobrine bije każdego? Halo!
Dobra.
Będę cię pamiętać.
Czemu Herobrine każdego bije?
Dobra. Teraz macie papier...
Możemy...
Możecie, mus, teraz
Stój.
Halo, Edek!
możecie... Macie chwilę dla siebie, nie możecie się spychać.
Halo! Halo, Edek! Czemu tuszujesz dowody? Edek, czemu tuszujesz dowody?
Ej, weź ich wywal z tego kanału.
A zróbmy ten.
Właśnie muszę. Musicie y, ze sobą pogadać chwilę i potem zdecydujecie, kogo zepchnąć. Pogadajcie sobie chwilę.
Ty go nie znasz.
Ej, dobra. Ej, dobra, dobra.
Nie popychajcie się, nie popychajcie się.
Dobra, razem nagramy filmik.
Właśnie, razem.
Będziemy we dwójkę i znowu.
A...
No, no nie wiem.
Wymasuję ci stópki.
Też.
A ty co zrobisz innego?
Yy, a czy ja pierwszy powiedziałem, że wymasuję stópki?
No.
No ja pierwszy.
Pogadajcie chwilę, zdecydujcie ten i bez popy...
Albo dam... Dam ci cał...
Bez popychania, bez popychania. Zdecydujcie to.
Ja ci dam uścisk, ja ci dam uścisk prezesa.
Ja ci całuska w czołko. Ja, ja ci dam całuska w czółko.
Dobra, zdecydujcie! Ty, Groszek i ty zdecydujcie po prostu.
Dobra, ja decyduję, że Groszek.
Obydwoje.
No ale oni, a, oni muszą pogadać jeszcze. Pogadajcie sobie, zdecydujcie.
No ale ty... Ale co ty?
Ja?
Ja chcę pierwszy raz kimś. Dobra? To nie tak, że nie nagrywałem.
Ale ja, ja nie, ja nie byłem.
No ja też nie. Tak, wygraj.
Dobra.
Tylko, tylko pierwszy raz na oczy widzisz.
Ej, ej, to ile to jest?
Ja zaprosiłem dla beki.
Ej, a...
Dobra.
Tak, dobra.
Ja, dobra.
Dobra, to ile to, il, co ile takie są rundki jakieś, coś takiego?
Mm.
Często. Dosyć.
Teraz?
Chyba.
To dzisiaj ja, to teraz ja, a ty w, następnym razem.
Następnym razem się dla ciebie poświęcę.
Okej, no to zdecydujcie, zdecydujcie, proszę bardzo.
Nie. Teraz ty się poświęcasz. To ty ja zadecydować.
Nie, Oli, czekaj, oni, oni...
Nie, bo ty na groszka zagłosujesz.
Oli, oni muszą sami zdecydować.
Tak.
A ty co tutaj robisz?
Groszek wygra.
Nie, dobra, Oli, oni muszą sami zdecydować.
Ja się decyduję.
Decydujcie.
A nie możemy we dwójkę?
Ja.
No nie.
Dam ci całuska w czółko, tak. Mua. A bo ci stopki mogę wymasować.
Ja ci dam uścisk prezesa.
Zdecydujcie pomiędzy sobą.
Dobra, wiem, dobra, kamerkami nożyce gramy.
Ja ci dam... Ale czekaj, kamerkę muszę włączyć, ja kamerki nie mam przy sobie.
Mhm.
Nie, na czacie.
Dobra, cztery.
E, jeszcze...
Kurwa. E! No ale ja, ja tak szybko nie piszę.
To, ale powiedziałeś trzy, cztery jeszcze raz.
Dobra, czekaj.
Za późno.
Dobra, trzy, cztery.
O!
No.
Kogo zrzucić?
Trzy, cztery. Ja kurde.
Tak mi przykro. Ale wiecie co?
Dobra.
Poświęcę się następnym razem dla ciebie.
Nie, stop, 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 stop. Mam wam coś do powiedzenia. Walczyłeś bardzo dobrze, ale nagracie ze mną we dwóch.
Jest!
Ty też.
Ale dab, dabik.
Ty...
Jej, w trójkę, w trójkę.
Ty też, też. Ty też, też. Dobra. No i jak się czujecie, że wygraliście Squid Game Edka?
Ale trio.
Jak się czujecie?
Dobrze.
Świetnie. Jestem gołtem.
Pozdrówcie widzów. Pozdrówcie widzów.
Pozdr- Widzowie,
Pozdra- pozdrawiam Petka. A ja?
widzowie, jeśli nie, y, jeśli ten,
A ja?
Cio.
y, jeśli nie, nie polubicie Edka, to przyjdzie do was Labubu straszne o trzeciej w nocy.
Oczywiście.
I, i, i was pozdrawiam.
Hmm?
To mnie polubi Edka i Szaniec.
Pozdrawiam.
O.
No.
Więc dziękujemy za film, trzymajcie się, elo!